O, coś.
Wisła.
Co?
Wisła wylała.
No to chuj ustawię. A to pierw lecimy do... Prosto. To co mi się kurwa radio rozjebały? A ja chcę prosto.
Się przebranżowić.
I znowu.
Obiecałem powiedzieć, ile powinno.
Ona mieszka.
Za 22 minuty będzie 14, czas wolny. W naszym kraju to czas na grillowanie, ale żeby być wytrawnym grillującym bądź też grillującą, to bardzo serdecznie polecam jeszcze przed 14 w Radiu
I tak kurwa jest. Wejść, wejść czy nie wejść. I nie wiesz teraz, czy wejdą, czy nie wejdą ci.
Co?
Z niezbędnik grillowy.
No tam kurwa.
Tam wyposażymy was w wiedzę, na czym polega grillowanie na grillu elektrycznym, gazowym i węglowym.
No i jadź teraz.
Przed 14 w Radiu Z, a już za chwilę Robin Thicke i Pharrell Williams, Blurred Lines.
Reklama.
Też jedzie dalej.
Co?
Też jedzie dalej.
Ja.
Euro, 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 promocji moc każdego dnia. Szukasz i masz okazję traf i wpadnij z zakupów świat.
Gdzie tu wjechać najlepiej?
Już dziś euro
Tam bliżej drzwi, nie?
No.
Okazje na lepsze życie w sklepach Euro i na euro.com.pl.
To Lewiatana jeden krok.
Jeden jedyny. Ach, gorące powietrze, blask promieni.
Jak tu będzie gdzie wjechać.
I zimna słodycz. Panie Karolu, genialne.
Sobota to nie za bardzo.
Tylko co to oznacza? No cóż, miałem na myśli lody. Na przykład lody Maxim Premium. Mam różne smaki po złoty 69, czyli aż 32% taniej.
Tu jest co? Czy nie? To, nie, to nie ma.
Przyda się też zimny napój.
To niepełnosprawny.
Polecam Hortex 1,75 litra za jedyne 2,88.
To dla inwalidów.
Poezja.
Tutaj wjechać?
Biorę, sąsiedzie.
Nie wiedziesz, bo cienko.
Lewiatan, twój dobry sąsiad.
Czemu nie?
Ale tu, patrz.
Inwalidy.
O.
Devitum to D jak doświadczenie, bo za tą witaminą stoją lata wspierania dzieci w ich rozwoju.
Devitum to D jak dawki doskonale dobrane do potrzeb Twojego maluszka w kapsułkach Twist Off, kroplach i aerozolu.
Ciężko będzie tu wjechać.
A co to było?
Devitum to D jak dobra odporność, wspierana u milionów polskich rodzin.
Jak ktoś alarm ma. Alarm ktoś ma włączony.
Suplement diety Devitum. Codzienne wsparcie odporności.
Kurwo, wyłącz się.
Od Oleofarm. Polecam. Magdalena Różczka.
Wakacje, plaża, a potem spalona słońcem skóra. Nie ma na co czekać. Sięgnij po Pantene Plus. Pantene Plus jako jedyny taki produkt zawiera
Nie wiedzie.
Nie, nie wiedzie.
pantenol o najwyższym stężeniu aż 20%.
Ty może prędzej wiedziesz, ale nie on.
Od razu przynosi ulgę, nawilża i wspiera regenerację oparzonej słońcem skóry. Do tego wzbogacony jest o składniki roślinne łagodzące pieczenie i swędzenie.
A ty nawet prosto wjedziesz, nie?
Pantene Plus pozwoli szybko zapomnieć o problemie i możesz znowu cieszyć się urokami lata.
Jo, ale chłopaki z tyłu widać.
Pantene Plus. SOS dla skóry w opałach.
Czekaj, chłopaki wyjadą.
Chodzimy, stoimy, siedzimy. Odczuwają to nogi, puchną, bolą, pojawia się ryzyko żylaków. Zastosuj Diohespan Max teraz zarówno w tabletkach, jak i w saszetkach.
No to chłopaki wyjadą, to wjedziesz.
Diohespan Max zawiera maksymalną dawkę aż 1000 mg diosminy i przynosi ulgę ciężkim i bolącym nogom.
Czy oni wyjadą? O, patrz.
Diohespan Max pomaga również w przypadku żylaków. Diohespan Max. Maksymalna ulga dla nóg.
Tam mogę wjechać, nie?
Jo.
Wskazania żylaki nóg, przeciwwskazania nadwrażliwość na jakikolwiek składnik leku. Aflofarm. Przed użyciem zapoznaj się z treścią.
O.